Cześć, witam Was na kanale AFRISO. Zbliżamy się do liczby dwudziestu tysięcy subskrybentów naszego kanału. Jeżeli jeszcze nie kliknąłeś w czerwone pole z napisem subskrybuj i dzwoneczek obok, teraz jest dobry moment. Tak, aby nie ominąć żadnej naszej nowej produkcji. W dzisiejszym odcinku opowiem Wam o układzie, bez którego nie wyobrażam sobie nowo budowanego domu w dwudziestym pierwszym wieku. Układ cyrkulacji ciepłej wody użytkowej pozwoli zaoszczędzić Wam czas, wodę, pieniądze i zapewni odpowiedni komfort cieplny. Serdecznie zapraszam. Całą ideę cyrkulacji pokażę Wam na przykładzie. Zobaczcie, mamy schemat domu jednorodzinnego z dwoma łazienkami. Jedną na parterze, drugą na piętrze. Teraz rano będziemy chcieli wziąć prysznic w łazience na piętrze. Otwieramy baterię prysznicową i co? I teraz musimy upuścić tyle zimnej wody, ile znajduje się w przewodzie w rurach od zasobnika do naszej baterii. Ilość wody, która znajduje się w tym przewodzie, możemy w bardzo prosty sposób policzyć, znając jego długość oraz odpowiednie średnicę. W naszym przykładzie będzie to ponad trzy i pół litra wody, czyli za każdym razem marnujemy trzy i pół litra wody, czekając na ciepłą. Zakładając, że prysznic bierzemy dwa razy dziennie, w przeciągu roku zmarnujemy ponad dwa i pół tysiąca litrów wody. Jeżeli ten argument jeszcze Was nie przekonuje, zastanówmy się, ile czasu tracimy, czekając na ciepłą wodę. Ten czas, jaki potrzebujemy na oczekiwanie na ciepłą wodę, również możemy w prosty sposób policzyć. Znając wydajność baterii prysznicowej wynoszącej dwanaście litrów na minutę, bądź baterii umywalkowej z reguły z przedziału pięciu do sześciu litrów na minutę, będziemy czekać odpowiednio osiemnaście sekund i trzydzieści siedem sekund na ciepłą wodę. Przyjmując te same założenia, czyli dwukrotne dzienne użycie prysznica i baterii umywalkowej, w ujęciu rocznym stracimy ponad trzy i pół godziny w oczekiwaniu pod prysznicem na ciepłą wodę. I stracimy analogicznie ponad siedem i pół godziny czekając na ciepłą wodę z baterii umywalkowej. Szczerze znam lepsze i ciekawsze sposoby na wykorzystanie tego czasu niż oczekiwanie na ciepłą wodę. Sami przyznacie, że te liczby robią wrażenie. Dlatego jeżeli chcemy zminimalizować ilość marnowanej wody oraz zredukować czas oczekiwania na nią, musimy zamontować układ cyrkulacji. Zanim pokażę Wam, w jaki sposób wykonać prawidłowo układ cyrkulacji, przejdźmy do niezbędnych wymagań. Pierwszym niezbędnym elementem, jaki musi posiadać nasza instalacja, jest zasobnik ciepłej wody użytkowej. Może on być zasilany każdym źródłem ciepła.
Bez zasobnika źródła ciepła nie da się zrobić instalacji układu cyrkulacji. Kolejnym elementem jest odpowiednie poprowadzenie rur cyrkulacyjnych. Czyli musimy zaprojektować obieg cyrkulacyjny, który będzie zasilał poszczególne punkty poboru. W związku z tym ciężko wykonać taki układ w domach, które już są wybudowane i nie mają zaprojektowanego układu cyrkulacyjnego, ponieważ wiąże się to z dużymi kosztami remontów. Aby instalacja cyrkulacji działała poprawnie, niezbędny jest montaż i zakup pompy cyrkulacyjnej. Takie pompy charakteryzują się niższym, obniżonym zużyciem energii i zawsze powinny być zamontowane na powrocie z pętli cyrkulacyjnej. Jeżeli byłyby zamontowane na zasilaniu i byłyby wyłączone, w tym momencie stanowią znaczny opór dla całej instalacji. Na koniec musicie pamiętać również o odpowiednim zaizolowaniu wszystkich przewodów ciepłej wody użytkowej. Grubość warstwy izolacji powinna wynosić przynajmniej dwadzieścia milimetrów. Zwiększy to efektywność działania całego układu. Teraz pokażę Wam najpopularniejsze rozwiązanie na wykonanie układu cyrkulacji. Jest to po prostu pompa cyrkulacyjna zamontowana na powrocie. Jednak takie rozwiązanie nie jest optymalne i niesie za sobą dużo minusów. Przede wszystkim może dojść do poparzenia domowników ze względu na zbyt wysoką temperaturę w zasobniku ciepłej wody użytkowej. Dodatkowo będziecie tracić czas na nastawie odpowiedniej temperatury na baterii. Kolejnym minusem zastosowania tego rozwiązania są zwiększone straty ciepła spowodowane tym, że w pętli cyrkulacyjnej będzie woda o takiej samej temperaturze, jaką mamy w zasobniku. Lepszym rozwiązaniem jest zamontowanie i zastosowanie zaworu termostatycznego A T M. Na zaworze termostatycznym w zakresie od trzydziestu pięciu do sześćdziesięciu stopni możemy ograniczyć maksymalną temperaturę, jaką będą zasilane wszystkie punkty poboru. Zabezpieczy to naszą rodzinę przed poparzeniem. Jednak taka instalacja wymaga montażu w odpowiednich miejscach zaworów zwrotnych, tak aby całość mogła działać poprawnie. Dodatkowo musimy pamiętać o wykonaniu pułapki cieplnej na wyjściu zasobnika, tak aby zawór termostatyczny nie był cały czas narażony na działanie wysokich temperatur. Teraz pokażę Wam rozwiązanie, które przyspieszy Wasze prace montażowe, dodatkowo minimalizując jakiekolwiek ryzyko popełnienia błędu.
Grupa pompowa W Z S siedemdziesiąt pięć do wykonania układu cyrkulacji. Grupa pompowa W Z S siedemdziesiąt pięć wyposażona jest w termostatyczny zawór mieszający, który może obsłużyć w jednym czasie do trzech punktów poboru, termometr do kontroli temperatury za zaworem mieszającym wraz z zaworem odcinającym, energooszczędną pompę obiegową zużywającą jedynie pięć watów, zawór odcinający do ułatwienia montażu pętli cyrkulacyjnej, zawór upustowo-odpowietrzający do odpowietrzenia układu cyrkulacyjnego. Grupa pompowa do cyrkulacji W Z S siedemdziesiąt pięć może być montowana z zasobnikami wyposażonymi w króciec cyrkulacyjny, jak i bez niego. W momencie, kiedy nasz zasobnik jest małych rozmiarów, lepiej wpiąć się pod wejście zimnej wody. W tym momencie uzyskamy jednolitą temperaturę w całym zasobniku. Jeżeli mamy duży zasobnik ciepłej wody użytkowej i warstwowy rozkład temperatury, lepiej wpiąć się w króciec cyrkulacyjny, dzięki czemu mieszanie odbywać się będzie tylko w górnej części zasobnika. Przyjrzyjmy się teraz na prostej animacji, jak będzie przepływać woda w naszej grupie pompowej W Z S siedemdziesiąt pięć.
I zobaczcie, sytuacja pierwsza, wyłączona pompa cyrkulacyjna, czyli cyrkulacja nie pracuje. W tym momencie musimy upuścić tyle zimnej wody, ile znajduje się w naszej rurze od zasobnika do baterii prysznicowej. Sytuacja druga, w tym momencie pompa cyrkulacyjna jest włączona, ale nie mamy odkręconego żadnego punktu poboru. W tym momencie pokazuję, w jaki sposób przepływa medium w naszym obiegu cyrkulacyjnym. I sytuacja trzecia. W tym momencie odkręcamy baterię prysznicową i nie musimy czekać na ciepłą wodę. Od razu jest dystrybuowana z naszej pętli cyrkulacyjnej.
Jak dobrze wiecie, jesteśmy znani z gotowych, kompaktowych rozwiązań na kotłowniach. Dlatego teraz chciałbym Wam pokazać drugą grupę pompową do cyrkulacji W Z S sto, która idealnie wpisuje się w te trendy. Grupa do cyrkulacji W Z S sto, zamknięta w estetycznej izolacji, wyposażona jest w porównaniu z grupą W Z S siedemdziesiąt pięć w komplet zaworów zwrotnych. Dodatkowo ma możliwość przyłącza wody sieciowej i odcięcia jej za pomocą zaworu odcinającego. Dodatkowo grupa wyposażona jest w zawór bezpieczeństwa do zabezpieczenia zasobnika ciepłej wody użytkowej.
Zobaczmy teraz na animacji, w jaki sposób przepływa woda w tej grupie pompowej.
Sytuacja pierwsza, mamy znów wyłączoną pompę cyrkulacyjną, a wodę sieciową mamy podłączoną bezpośrednio do naszej grupy pompowej W Z S sto, czyli znów musimy upuścić tyle zimnej wody, ile znajduje się w przewodzie od naszego zasobnika do baterii prysznicowej, ponieważ układ cyrkulacyjny nie pracuje. W sytuacji drugiej, kiedy włączymy pompę cyrkulacyjną, w tym momencie zasilamy cały układ, e, cyrkulacji wodą o odpowiedniej temperaturze, taką jaką nastawiliśmy na zaworze termostatycznym. Powrót z instalacji, e, cyrkulacji wraca poprzez bypass znajdujący się w naszej grupie W Z S sto. W sytuacji trzeciej mamy całą ideę cyrkulacji, czyli od razu dystrybuowana jest ciepła woda do naszych punktów poboru bez konieczności czekania i upuszczania zimnej wody.
Grupa W Z S sto fabrycznie przystosowana jest do montażu zasobnika do wejścia zimnej wody sieciowej. Jednak może być w prosty sposób przezbrojona, wykorzystując ten korek do montażu w króciec cyrkulacyjny w zasobniku ciepłej wody użytkowej. Obydwie grupy pompowe od razu przychodzą z kompletem kołków do montażu, wężykiem do odpowietrzania oraz wtyczką do podłączenia, e, pompy cyrkulacyjnej. Dodatkowo obydwie grupy W Z S siedemdziesiąt pięć oraz sto zostały przebadane i mogą być stosowane w instalacjach wody pitnej. Potwierdzone zostało to odpowiednim atestem. Musicie pamiętać, że nawet najlepiej wykonany układ cyrkulacji nie będzie działał ekonomicznie, jeżeli nie będzie podłączony do odpowiedniego sterowania. Za chwilę pokażę Wam trzy propozycje na wysterowanie pompy cyrkulacyjnej w grupach pompowych W Z S. Najprostszym i najtańszym rozwiązaniem jest podłączyć naszą pompę cyrkulacyjną pod prosty programator czasowy i ustawić, by pompa cyrkulacyjna włączała się rano i wieczorem. Drugim sposobem może być montaż czujników ruchu w miejscach, w których mamy zamontowane punkty poboru. W momencie wykrycia ruchu włączy się pompa cyrkulacyjna. Trzeci sposób wymaga zastosowania dwóch elementów: czujników ruchu oraz termostatu zamontowanego na powrocie z pętli cyrkulacyjnej. W jaki sposób całość będzie działać? W momencie, kiedy czujnik wykryje ruch, nie dojdzie do włączenia pompy cyrkulacyjnej, ponieważ musi być spełniony drugi warunek, czyli temperatura na powrocie z pętli cyrkulacyjnej na termostacie musi być niższa od zadanej. Dokładnie w taki sam sposób działa to w momencie, kiedy temperatura spadnie poniżej nastawionej. W tym momencie, jeżeli nie będzie zarejestrowanego ruchu przez czujnik, również nie dojdzie do włączenia pompy cyrkulacyjnej. Zawsze muszą być spełnione dwa warunki.
Wykrycie ruchu przez czujnik oraz temperatura na powrocie z pętli cyrkulacyjnej niższa od zadanej na termostacie. Trzeci sposób na wysterowanie układu cyrkulacji w moim odczuciu jest najbardziej optymalny i ekonomiczny. Oczywiście na rynku znajdziecie wiele innych rozwiązań, które służą do zwiększania układu cyrkulacyjnego. Dodatkowo wiele kotłów jest już wyposażone w jakąś automatykę, która ma możliwość sterowania pracą pompy cyrkulacyjnej. Wybór sterowania pozostawiam Wam. Grupy do cyrkulacji W Z S to łatwy montaż, sprawdzone rozwiązanie, kompaktowa budowa i gwarancja bezproblemowego działania cyrkulacji ciepłej wody użytkowej w domu Waszych klientów. Na koniec nie zapomnijcie o motywacyjnej łapce w górę. Jeżeli chcecie zasubskrybować nasz kanał, kliknijcie tutaj. A jeżeli chcecie się dowiedzieć, w jaki sposób dobrać odpowiednią wielkość zasobnika ciepłej wody użytkowej, link tutaj. Dzięki i do zobaczenia za dwa tygodnie.